Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyk, zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Assassin's Creed. Bez większych tutaj wstępów rozpocznijmy to, co zaczęliśmy w poprzedniej misji, a konkretnie próba odnalezienia niejakiego Jacobo, który ukrywa się na tej tutaj na wsi w Toskanii. Mm, udało nam się znaleźć już jego dwóch wspólników, którzy no po troszku nam powiedzieli mniej więcej, gdzie się spotykają, gdzie mogę odnaleźć Jacoba. Ale to jeszcze za, mamy na tyle za mało, mamy za mało informacji, ażeby tutaj jeszcze go odnaleźć. Pozostało nam z tego co widzę jeszcze dwóch do odnalezienia, dwóch do zabicia i dwóch do przesłuchania. Na pewno zechcą nam powiedzieć troszkę więcej niżeli to, co do tej pory wiemy. Wiemy już tyle, że spotykają się w cieniu rzymskich bogów, a dodatkowo spotykają się w kościele wtedy, kiedy spotkanie jest zwołane. Pytanie, kiedy to spotkanie zostanie zwołane i pytanie, kiedy się spotykają. I pytanie, w jakim kościele się spotykają. To też jest w sumie istotne, bo to cholera wie jaki kościół. Kościołów tutaj jest sporo pewnie. No, więc <coughs> te rzeczy musimy sobie ustalić i musimy się tego dowiedzieć, a dowiemy się to oczywiście od jego wspólników. Kolejny najprawdopodobniej jest gdzieś tutaj w tych okolicach. Jak widzicie, mapka jest całkiem duża, no trochę pusta, ale duża.
Over here, Ezio.
Tu mamy kolejnego szpiega, naszego wujka.
We found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa. Take some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates.
Ah, command over my own army. A nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it.
Za zamkniętymi drzwiami, wspólnie z najemnikami Mario pokonaj strażników willi i zabij Francesco Salviati. No dobra, zrobimy to, zrobimy to, oczywiście pokierujemy własną armią. Tylko gdzie jest ta armia? O, tu jest, uuu, spora armia. No dobra. I co my możemy tutaj wydać za polecenia? Atak, wiadomo chyba.
Wait.
Atakujmy. To ja jedyne życie, jakie zmarnuję, to twoje. Nie bij. Dobra. Zginął. Idziemy, idziemy, idziemy. Chodźcie, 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 panowie. No dobra, będziemy potem pić. Teraz idziemy. Atakować. A ja jakoś postaram się tu wleść. Gdzieś. Chociaż nie wiem jak.
Dobra, podźgamy ich trochę. O kurde. <laughs> W taki łatwy sposób można wykończyć tego wielkiego bulldoga. Bez większych problemów. No tylko trzeba mieć farta, prawda? Jak on się ustawi przodem do ciebie, to już tak wesoło i łatwo i gładko nie jest. Generalnie tutaj Ezio jest wymiataczem. Bez problemu daje sobie radę ze wszystkimi. No proszę. No i ciach, nie ma. To oni nie, nie ten, nie sławią się w czystej walce, atakują w plecy. Grunt, żeby było skutecznie, nie musi być pięknie. Jeden się zaciął, ten się widzę też zaciął. No dobra, wypadałoby tam jakoś wleźć, tylko no pytanie, kurde, kiedy i jak? Chyba tędy. Tak, tędy się uda jakoś wejść. Generalnie pewnie mia- miałem to zrobić tamtymi ludźmi, że oni to mnie ten, a ten... No weź, człowieku. <laughs> Dobra, bawmy się tak.
Which way did he go?
<laughs> Dobra, odwal się, bambaryło.
I warned you to stay away, assassin! You should have listened!
Cicho bądź.
Men, prepare yourselves! The assassin has arrived!
I need to find a way to open the gates.
Który to? No, spoko. Ja już znalazłem sposób. Taki.
You're finished, assassin!
No i super.
You hear me? You're too slow, Lardo.
O tak, na pewno to, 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 to go zabiło.
You Templars, always singing the same song. Do you think a few mercenary will scare me?
Okej. Gdzie jest?
They should.
Który to jest?
Shall I send your remains to that Ubriac Mario?
Nie, to jest najemnik. Ja swojego biję.
What's the point?
Gdzie jest ten bishop?
There won't be anything left of you to recognize.
Który to jest?
It's your money.
Kuźwa, odwal się. Nie, to jest on. Dobra.
I am a
Ej, bo zaraz ginę, nie?
What say you to this? Turn back now and I'll call off my Sorry, friend.
Nie wiem, czy to jest ten, ale pieprzę to.
You are on my list.
<laughs> Atakujemy.
Your fate is sealed.
Dziwne, że biskup tak wygląda i taki trochę młody. Arcybiskup. To jest, nie wiem, czy to w ogóle on.
There's no way to treat the gate.
Ale on, ale on! Jako jedyny się tak trochę wyróżniał, dlatego zaatakowałem, ale nie byłem pewien.
Where is Jacopo?
<laughs> Ale to. Nie ma Jakoba!
Who knows? You hunt for him.
Wyjechał na wakacje.
Emerging only in darkness to meet with the others. That answers when. Now tell me where.
Wiesz kiedy? Nie wiem kiedy.
Fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace.
W ciemnościach? Ciemno to jest codziennie. No dobra, na konika i spierdzielamy. No i ja znowu cholera już. Tak, no przez ścianę ja wiem, ciężko przejechać. O, już mnie ściągną teraz, bo się załączyła animacja, tak. No jedź ty, kurde blade, co to ma być? No, ja pitole, uciekajmy stąd. Zostaw tego kunia, <laughs> ja spadam. Żegnam państwa. Miło było, fajnie się walczyło, ale to już na mnie czas, widzę. Pół godziny tam pobiegnę, nie, dobra, tu jakiś koń powinien być. No spierdzielaj! Będzie tu jakiś koń czy nie? No kurde, jak nie będzie konia, to jest problem, żeby się stąd wydostać. To jest kawał drogi teraz, bieg... Biegiem to, to, to... O, jest koń, dobra. Siadaj i spadamy. No, żegnam państwa.
Nie wiem, czy kiedykolwiek mi się wyłączy. Ludzie. Chyba trzeba wszystkich wykończyć. Coś się chyba zbagowało. No dobra, wrócę tam. Koleś się zbagował. Jeden, jedyny, który za mną biegnie, no. No chodź. O, starcie tytanów! No mógłbyś wyjąć miecz i go dźgnąć, nie? No. Wreszcie. Okej, udało się. Dobra, został nam ostatni jegomość. Jedźmy do niego. I w końcu uda nam się ogarnąć, gdzie jest Jacobo. <coughs> Hop! I lecimy na Szczecin. Yeah! No fajnie się tak pamper pojawił znikąd. No to chyba trzeba wejść do miasta. Tutaj wejścia chyba nie ma z tej strony. Kurczę. A nie, jest wejście. Dobra, jest wejście do miasta. Tędy powinniśmy wejść. Będzie dosyć blisko. Jeżeli faktycznie jest to wejście. No i też problem jest znowu taki, że jesteśmy dosyć popularni na tych terenach. Bardzo popularni. Za bardzo. Trzeba to zmienić. Już myślałem, że wóz z sianem w powietrzu tak sobie dynda. No, kurde, nie lubię tak łazić, jak jestem taki popularny. Naprawdę, ja wiem, no po mieście też mi się ciężko chodzi, nie? Bo generalnie wszyscy tam fanki kwiczą, pisz, piszczą i w ogóle. Wiecie, jak to jest, jak się sławnym jest, to są takie problemy, ale no Ezio nie musiał być akurat sławny, akurat bym raczej preferował, żeby nikt go nie znał, ale on chyba uważa inaczej. Dobra, no dobrze, na razie nie skupiajmy się w sumie może na tym. Może skupmy się na tym, żeby dojść tam. Nie wiem, gdzie to jest konkretnie, więc... Może na razie to ogarnijmy. Na dachu nie powinno być ich zbyt wielu, w sensie tych żołnierzy, więc bezpieczniej będzie się tędy poruszać. No, tędy. Dachem w sensie. Ojejku. O, jest Her- Herold. Możemy Herolda przekupić i potem go zabić i odzyskamy pieniądze. Można tak zrobić, można tak zrobić. To jest trochę niebezpieczne, ryzykowne, bo, bo zaraz się mogą z powrotem zobaczyć, ale powinno poskutkować. No, świetnie. No, no niech se ma, dobra, niech se ma.
Salute, Ezio.
Ostatni koleś.
Antonio Maffei has sought refuge atop the city's tallest structure, spouting scripture and arrows in equal measure. The man has clearly lost his mind. Making matters worse, he's posted archers all around him. You do well to clear them out before approaching.
Grazie for the information.
Czeka nas wspinaczka. Zabij Antonio Maffei na szczycie wieży w San Giman Jam Dam Daramam Bam Bam Baram Bam Bam Dam. No wiecie gdzie. Dobra. Rozumiem, że to jest ta wieża, tak? Okej. Wysoka faktycznie. What?
What? Po co mi wskakujesz tutaj? Ludzie, jak mnie to denerwuje czasami. Chwila, zmieńmy sobie na ostrze. Łatwiej się wspinać z ostrzem w ręku, aniżeli mieczem. Czy warto tych łuczników niszczyć? W sumie nie wiem. Nie wiem, chyba nie. Spróbuję się od razu wspiąć. Może się uda bez większych problemów. Jak tylko będę miał jakiś tutaj przyczółek do startu. O, tu to jest dobry przyczółek. Okej. I wspinamy się. No trochę to potrwa, ale tutaj wspinanie jest w miarę dobrze zrobione. Przyjemnie się na to patrzy. Byle nas tutaj tylko jakiś właśnie łucznik nie zaatakował, bo to już może nie być przyjemne. Wejdziesz? Nie wejdziesz. Dobra, idź do góry. Cicho tam, cholera, jak ja nie lubię, jak oni tyle gadają. Naprawdę, wolę już ciszę w tej grze, ewentualnie pioseneczkę jakąś, a nie kurde, pieprzy i pieprzy, pieprzy i pieprzy. No cicho bądź już, człowieku, nie fanzol tyle, bo głowa boli. Hmm.
Enslaved by purse strings, won over by poisonous words.
Dobra, już jesteśmy blisko, zaraz przestanie.
You have lost your dignity. You have lost your faith.
Nie, tędy nie.
And this draws the demons in to feed.
Jery.
And feed they will! All whilst you wander, lost in ignorance.
Poczytajcie sobie, co on tam pieprzy, bo nie chcę mi się go przekrzykiwać, on naprawdę głośno gada mi tutaj w słuchawce.
Who sought to save these lands. There he is! That purify them! And you! Get him! Join me in prayer, my children, so that together we might stand against this darkness.
O, ten to nie przeżył na pewno.
And I will speak. And here, oh...
Tradycyjnie w plecy. Pięknie.
Away with you, demon!
Have some respect for death, my friend.
I'll show you respect.
No, I will. Che tu possa al fine trovare riposo, corpo e nella mente. Requiescat in pace.
Niewiele się od niego dowiedzieliśmy. Może miał jakieś dokumenty przy sobie. Bo tak to raczej... No, pokrzyczał. A tak, no pewno. Mam dokumenty, czyli już teraz wiemy, gdzie spodziewać się ostatniego wieśnioka. Czyli Jacobo. Wiemy gdzie i powinno nam się to udać jeszcze w tym odcinku to wykonać. Od razu bez większych tutaj, bez zwlekania rozpoczynamy kolejną misję. Tak, to jest ten kościół najprawdopodobniej, gdzie oni się spotykają. Śledź Jacobo de Pazzi na spotkanie templariuszy i potem go zabij. O Jezu, śledzenie, nie lubię śledzenia, bo mi nigdy nie dochodzi. Gdzie jest Jacobo?
If I can stay my blade long enough to follow him, he'll lead me to his Templar brothers. I'll have more names for my list.
Dobra. Czyli musimy go teraz śledzić, się za bardzo nie ujawniać, co też takie łatwe nie jest w sumie. Musimy zejść, no nie ma co tutaj po, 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 po dachach łazić.
Okej, teraz będzie taka cicha misja. Okej. Na razie idzie dobrze. Tutaj nie ma co biec. Ale raczej taki szybki spacer. Widzieliście tego?
What's going on here? Are they late?
Już mi tu chciał.
They haven't seen me, this much I know.
Przydałby się tutaj jakiś transport. Oni chyba się mnie spodziewają, tak mi się wydaje. To było mega idiotyczne z mojej strony. To było debilne. Okej. Okej. Tam jest strażnik, kurczę. Lepiej nie zwrócić na niego swojej uwagi. Nie, na odwrót, <laughs> lepiej nie zwrócić na siebie jego uwagi. <laughs> Co ja powiedziałem? Ja pierdzielę, jaki jestem upośledzonym dzieckiem. Dobra. Jak widzicie, jak tylko tracimy go z oczu, zaraz pojawia nam się licznik. Ten licznik padnie do zera, no to wtedy my też padniemy. No w sumie tu była taka zakrętaska. Mogliśmy z niej skorzystać. No, nie musimy. Można być hipsterem.
What are you and the others planning, Jacopo?
<clears throat> Przepraszam za dzikie dźwięki w tle. Standardowo jak zawsze. Dobra. Trwa to długo. No ale niestety tak wygląda ta gra. Jesteśmy asasynem. Nie możemy się tutaj ujawniać wszystkim dookoła. Okej. Jakie wykrycie? No to... No przecież no on... Jezu, I od nowa może. No przecież on mnie nie wykrył. To było chamskie. Chamskie zagranie. Przecież Jacobo miał mnie nie wykryć. A dlaczego ten ciuman mnie wykrył i...
What's going on here? Are they late? They haven't seen me, this much I know.
Kurde, i znowu tyle. O, chwila, bo... Tak, jeszcze okradłem kogoś zaraz. No właśnie. Kuźwa. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co się teraz dzieje, nie? Bo okradłem jakiegoś frajera, bo nie przytrzymałem biegu. Po prostu masakra jakaś totalna. O, zerwę se lista. Co? Sebede. Już mnie nie rozpoznają. O, teraz tylko wrócić tam.
Okej. Dobra, widzę go. Spokojnie. Mamy dużo czasu. dwadzieścia sekund, dwadzieścia pięć sekund to jest całkiem dużo. Żeby tylko tak na niego spojrzeć. Nawet Ezio nie musi go widzieć. Ważne, że ja kamerą na niego najadę.
What are you and the others planning, Jacopo?
No właśnie, co tam kombinujecie? Duże dachy. Takie połączone, fajne. I tam jest ten, co mnie wykrył. Więc ja se przejdę może na drugą stronę. Jezu. Jesteś upośledzony, Ezio. Ja pierdzielę, naprawdę jesteś upośledzony. No idź na... No brawo, to jest, na murku, no. No ja nie chcę, żeby mnie widział. No ale tutaj tą stroną iść. Okej. Okej. Jakoś idzie, jakoś idzie. Ktoś tam do niego dołączył? Nie, nadal idzie sam z jakimś tym przydupasem. Dobra, spokojnie, widzimy go, widzimy. I gdzie idziesz, Jacobo? Gdzie ty zmierzasz, wieśniaku? No tam to będzie problem w sumie. Tak, przelecę obok drapki, ale na nią nie wejdę. No wejdź na nim, tak, idź do góry, już, już, tak, biegiem, biegiem, biegiem. <laughs> Jesteś tak nieogarnięty, Ezio. Okej. No i co, i na konia, czy co? Na spacer, ale nie na konia. Tu jest jakiś... Tam pewnie, tam się pewnie idą spotkać. Tam są jakieś ruinki fajne, więc pewnie o to chodzi. Ja nie muszę tam za nim iść.
Your letter mentioned Venezia. Are there Templars there as well?
O, Wenecja, Wenecja. Pojedziemy do Wenecji na pewno. To już wam mogę powiedzieć, zdradzę wam ten sekret. Wenecję odwiedzimy. Mm, takich misji jest tu niestety sporo, ale spokojnie. Jeżeli nam się uda zrobić... Teraz był autosave, więc w razie czego wiemy, że odtąd rozpoczniemy kolejną próbę, jeżeli by ta nam nie wyszła. Chociaż tak jak mówię, to są te ruiny tutaj, te na wprost, gdzie, gdzie właśnie zmierza Jacobo. Tak więc to już nie jest daleko. Problem będzie dopiero się dostać do tych ruin potem. Ale też damy sobie z tym radę. Jak widzicie, nawet ustawili nam wóz, ponieważ... Ja... Ojej, <laughs> dotknąłem. Ponieważ Jacobo skręci, to my będziemy musieli do tego wozu sobie tu skoczyć, dlatego też on tutaj się znajduje. Żebyśmy mogli bez problemu zaraz zejść i nie tracąc życia przy tym.
Może to nie było zbyt mądre. No ale tak, jest tutaj Jacobo, tak jak mówiłem, skręcił.
Now, where is he from?
Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Ja pierdolę. Widzi mnie. Już mnie nie widzi? Widzi mnie.
Hey, amigo. There he is.
Podsłuchuj spotkanie. To nie jest łatwa rzecz.
How many men are responsible for my father's death?
Podsłuchuj. Miliony. Tysiące. Okej. Udało się.
I'm sorry, Maestro. I did all I could, but the assassin proved too strong.
Clearly. Else the others would be here with you. To say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands.
It's Francesco's fault. His impatience made him reckless. I, I tried to be the voice of reason.
More like the voice of cowardice.
You're one to talk, Signor Barbarigo. Had you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armament.
Enough! We put our faith in your family, and you repay us with inaction and incompetence? Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us? How do you expect me to respond?
I don't know.
It's all right. I do.
I, uh, no. Please. No, don't.
<laughs> Please don't what?
Ah! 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 I can fix this. Only spare me.
No. What a mess. So sorry to have claimed your prize, assassin.
Ho!
Did you honestly think I wouldn't expect you to follow? That I didn't plan for it? We've been at this a lot longer than you. Kill him.
I know you're only doing as you're told. So if you release me, I will spare your lives. Ha! Listen to this one!
Czemu? Kurde, nie nadusiłem, no. Jednak trzeba było, kurczę. A on tak fajnie wtedy robi. Dobra, spieprzamy. Nie, co mam zrobić? Użyj, aby zakończyć cierpienie. Aha, no to musimy trochę powalczyć niestety. No dobra, powalczymy. Spokojnie. Damy sobie radę, nie ma ich tak dużo. <laughs> I machają w powietrze, tak? Więc spokojnie damy sobie radę. Mamy dobry miecz. Naprawdę warto było zainwestować w to. Widać, no jest zauważalna różnica jednak. O. Kupię się jakiś bronią dosyć mocno. Trzeba po prostu czekać, aż oni zaatakują. Wtedy my możemy sobie zrobić kontratak i zakończyć ich żywot. No prosta sprawa, nie? Ta, oczywiście nie, nie pójdzie tak łatwo z, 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 z tymi pikinierami, ale też damy radę. O, właśnie. O, jeden. O kurde, kolejny przylazł. No, z nim to już w ogóle, ale możemy zrobić coś takiego. I teraz zrobić coś takiego. To jest bardzo efektowne, efektywne i przyjemne. No i co? Do widzenia. I został nam ostatni. Co prawda dostał przed chwilą mieczem przez szyję i nadal dycha, ale no dobra.
Vai, amico. Libero da fardelli e paure. Requiescat in pace.
Dobij go. Dobiłem go. Dobiłem go. Tak więc koniec, koniec tej sekwencji. Jacobo został zabity, sekwencja piąta zakończona. No i cóż, zakończony również ten odcinek, ale sprawdźmy, co czeka nas w następnej sekwencji. Całkiem sprawnie nam to idzie, powiem wam, już piąta sekwencja. Teraz pewnie będziemy podróżować do Wenecji, tak mi się wydaje. No więc całkiem, całkiem. O, wróciliśmy do Florencji. Znaczy, do Wenecji pojedziemy później, nie teraz jeszcze. No to już chyba dwa lata minęły. Dwa lata, bo tam był siedemdziesiąty ósmy, a teraz mamy osiemdziesiąty, dwa lata minęły, odkąd y, zabiliśmy Jacobo. No, sporo czasu. No dobra, bardzo ładnie się to wszystko ładuje, ale co teraz? No okej. Nieważne. W każdym razie następny odcinek, następny odcinek rozpoczniemy dokładnie z tego miejsca. Ja już wam bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Lajkujcie, komentujcie, jeżeli tylko macie ochotę. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!